Dzisiaj jesteśmy na Peak District i idziemy w kierunku Three Shires Heads. Przepiękne miejsce, myślę, że bardzo fajne miejsce dla fotografów oraz dla całej rodziny, aby spędzić fajnie czas na piknik. Piękny spacer, zobaczcie, jakie piękne widoki. Przed nami 20 minut marszu. Lokalizację, w której się zatrzymaliśmy, będziecie mieli w opisie pod filmem. Wybraliśmy się tutaj dosyć wcześnie, ale z tego co widzę, to już jest tutaj troszeczkę ludzi, kąpią się i za nami idzie duża grupa kolejnych ludzi. Także mam nadzieję, że uda nam się dziś porobić tutaj jakieś fajne zdjęcia, bo wiadomo, jak jest dużo ludzi, to z tymi zdjęciami jest troszeczkę problem, ale zobaczymy. Miejscówka wygląda bardzo ładnie z góry. I patrzcie, myśmy tu dopiero co przyszli i patrzcie, jaka chmara ludzi u góry.
Zobacz.
Ogólnie klimacik jest bardzo fajny, ale nasz wypad dzisiaj to jest jeden wielki niewypał. Anglicy lubią być bardzo głośno i praktycznie nie da się zrobić zdjęcia, bo zawsze wchodzą w kadr. Nie interesuje ich nic. Oprócz tego, żeby drzeć się na cały głos. Zobaczcie.
No niestety.
Słuchajcie, stał się cud. Wszyscy się stąd zebrali i poszli. To była chyba jakaś grupa, która przyjechała sobie chyba tutaj pozwiedzać. I zobaczcie, jak pięknie jest teraz. Parę osób, cisza, spokój. Także w końcu mogę sobie porobić jakieś zdjęcia i fajne ujęcia. A już mieliśmy się zbierać, już byliśmy praktycznie w drodze do samochodu. I coś nas tak natchnęło, że chyba się będą stąd zbierać i się zebrali. Więc myślałem, że będzie to nieudany dzień. Jednak szczęście do nas wróciło i jest fajnie.
Opowiem Wam tylko parę ciekawostek. Ogólnie to miejsce to jest przecięcie granicy trzech miast. Tutaj macie napisane jakich. I co ciekawe, z tym miejscem jest związana taka historia. Kiedyś było to miejsce spotkania gangu, który zajmował się walkami na gołe pięści oraz podrobionymi monetami. No i też karawany konne zatrzymywały się tutaj, aby konie mogły sobie odpocząć. Także ogólnie bardzo ciekawe miejsce, bardzo przyjemne. No i co, my już przyszliśmy do samochodu. Kolejna fajna, zaliczona miejscówka, na której jeszcze nie byliśmy. I to będzie na tyle. Także na razie, cześć i do usłyszenia.